Moi drodzy, od kilku dobrych tygodni obserwujemy naprawdę powszechny zachwyt nad Rycerzem Siedmiu Królestw i bardzo dobrze, bo to jest świetny serial, ale przy okazji obserwujemy jeszcze jedną rzecz, że nowi ludzie zakochują się w tym świecie stworzonym przez George'a R.R. Martina, poznają go być może po raz pierwszy, a jeśli tak, no to dostają naprawdę najlepsze, co mogli dostać na taki pakiet startowy, czyli właśnie tego Rycerza Siedmiu Królestw. A znowu inni, którzy w tym świecie są od kilkunastu, może kilkudziesięciu lat, wracają do tego świata i na nowo się nim zachwycają, tak jak to miało miejsce nawet przy pierwszych sezonach Gry o Tron, bo potem z tym było już różnie, Ród Smoka też nie każdemu przypadł do gustu, no ale Rycerz Siedmiu Królestw dał nam coś naprawdę unikalnego i świeżego.
Your prince fought for you against men sworn to protect him. He risked nothing.
No a skoro jesteśmy tuż przed finałem tego Rycerza Siedmiu Królestw, bo już tylko jeden odcinek nam został, to jest to idealny czas, by wrzucić trailer, pierwszy trailer trzeciego sezonu właśnie Rodu Smoka, a więc serialu, który już w czerwcu trafi na platformę. I ja wiem, że dużo osób było rozczarowanych tym drugim sezonem, ja też byłem w tym gronie, też mocno narzekałem na wiele wątków, wiele mi się podobało, na przykład te, kiedy pojawiały się smoki. Ale no, obiektywny fakt jest taki, że po pierwszym naprawdę bardzo dobrym sezonie, ten drugi bardzo mocno obniżył loty i to też ciekawie rezonuje w tym konflikcie pomiędzy Ryanem Condalem, a więc showrunnerem serialu, a George'em R.R. Martinem, a więc no, autorem tego świata, który wykreował te wszystkie postacie, miejsca i zdarzenia. I tenże Martin powiedział, że to już tak naprawdę nie jest jego historia opowiadana w tym serialu. No to dość grubo, nieprawda? No a skoro tak, no to warto się przyjrzeć temu, co tam Condal ugotował wraz ze swoim zespołem i co nam pokazał w tym zwiastunie i jak bardzo chce nas zachęcić do tego, żeby wrócić do tego trzeciego sezonu po naprawdę drugim, bardzo mocno umiarkowanym, no takim słabo przyjętym. No więc bez zbędnego przeciągania, analiza trailera, cóż takiego tam się pojawiło. No dobra, jedziemy i całość tego trailera zaczyna się od momentu, od sceny, kiedy do wielkiej sali, jak widać, wchodzi Alicent, która no wraca z tej wyprawy na Smoczą Skałę, gdzie spotkała się z Rhaenyrą. I tu mam takie wrażenie, że mamy tu analogię do sceny, którą już widzieliśmy wcześniej, do młodszej Rhaenyry, która wkracza do tej samej sali i ona zastaje na żelaznym tronie Deamona. Tu mamy Alicent, która widzi Aemonda, no, który też tu ma taką pozę władcy i pana. Zresztą no, nie jest to żadna wielka tajemnica, ponieważ dobrze wiemy, że Aemond ma ten taki syndrom Deamona, bardzo go podziwia, chce się do niego porównywać, a z drugiej strony chciałby się też z nim zmierzyć i spróbować. No to jest dla niego takie właśnie wyzwanie. No i tenże Aemond pyta Alicent, pyta swoją matkę, gdzież to ona się podziewała, gdzie była, jak nie było jej w królewskiej przystani. No i jedziemy dalej. No tu mamy takie dość zgrabne oczywiście przejście na to drugie stronnictwo, czyli na Smoczą Skałę, gdzie mamy drużynę czarnych z Rhaenyrą na czele. No widać, że tu panują jakieś narady, planuje się kolejne ruchy. Mamy też Rhaenyrę, która opowiada o tym spotkaniu z Alicent i o tej obietnicy Alicent, która oczywiście przybyła, no niby z pokojową misją, niby żeby to wszystko ograć właśnie w sposób taki pokojowy, chociaż dobrze wiemy, że nie jest to już możliwe. Za dużo słów padło, przede wszystkim za dużo rzeczy się wydarzyło, bo wiemy, że przecież mnóstwo osób zginęło po jednej i po drugiej stronie, synów, mężów i naprawdę no, ta lista jest już tak długa i ten spór wszedł już na taki poziom emocji, że tu ciężko mówić o jakkolwiek pokojowych emocjach. Mimo to no, Rhaenyra dostała zapewnienie od Alicent, że pootwiera bramy królewskiej przystani i jest to łakomy kąsek oczywiście dla czarnych, bo mamy tutaj stolicę, która już jest praktycznie bez swoich obrońców, albo za chwilę będzie bez swoich obrońców. No i po prostu jest łupem, po który trzeba się schylić. I to jakby tutaj w tej zapowiedzi, w tym trailerze wybrzmiewa. I oczywiście jest też nieufność. Tu szczególnie Jace wychodzi na pierwszy plan. To z książek u Martina dobrze wiemy, że było tak, że Jace przejął bardzo dużo obowiązków takich planistycznych, logistycznych, wojskowych. Bardzo mocno się udzielał właśnie w tej kwestii. No i tutaj też matce doradza, że tej Alicent to tak do końca ufać nie można, że no nawet jeśli ona coś powiedziała, to wcale nie musi oznaczać tego, co powiedziała, że to równocześnie może być na przykład wciągnięcie czarnych, wciągnięcie Rhaenyry w pułapkę. A propos jeszcze tego łatwego łupu, no to oczywiście to też ma swój odpowiedni kontekst, bo jak wiemy po drugim sezonie, z tym nas się zostawia, ta liczebność smoków w stronnictwie czarnych bardzo mocno się zwiększyła, więc teraz te siły no jednak przechylają się właśnie na stronę czarnych. Oczywiście tego największego smoka, a więc Vhagar, dalej mają zieloni, dalej ma Aemond, ale to wcale nie musi być tak, że ten jeden, jedyny smok, mimo wszystko duży, ale mniej zwrotny, poradzi sobie z tymi wszystkimi, które już są w stronnictwie czarnych, ale tu oczywiście niczego nie spoilujemy. Kolejna ważna rzecz i kolejne ujęcia w tym trailerze. Tutaj mamy, moim zdaniem to jest Rhaena na owcokradzie. Takie mam wrażenie. I też drugi sezon nam to teasuje, bo pod koniec tego drugiego sezonu Rhaena właśnie zlokalizowała tego owcokrada.
Wiemy, że dziewczyna bardzo przeżywała to, że ona tego smoka swojego własnego nie ma, bardzo ją to stresowało. Wszyscy dookoła mieli te smoki, nawet jakieś tam małe dzieci. No i tutaj po raz pierwszy ją na tym owcokradzie, na tym smoku, dzikim smoku, zobaczymy w akcji. Ciekawe, bardzo fajnie, zobaczymy, jak sobie poradzi. Chociaż w oryginale owcokrada, w sensie zdobyła i potem była jego jeźdźcem Netlist, a więc postać, której w serialu nie będzie, totalnie ją pominięto. Wydaje mi się, żeby nie dodawać kolejnej postaci i jakoś jej podbudowywać i rozwijać, skoro tutaj mamy tą Renę i ona ma to takie poczucie, że tego smoka nie ma, więc wydaje mi się, że chciano tak to połączyć i jakoś zgrabnie ze sobą zbić. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jeszcze jest opcja oczywiście, że to może być jeszcze Bella na tancerce księżycowej, ale nie wydaje mi się, bo ten smok jest raczej większy. Mamy też przebitkę, bo tutaj te sceny się pojawiają dość szybko, jedna po drugiej, na króla Aegona. Właściwie z tego, co mówi Aemond, to może być już były król, który abdykował. No ale Aegon wędruje sobie z Larysem i też wiemy z końcówki drugiego sezonu, że Larys przekonał Aegona do tego, żeby opuścił królewską przystań, ponieważ doskonale zdawał sobie sprawę z tego, że na tron, na żelazny tron czai się Aemond i że on nie cofnie się przed niczym, żeby to zdobyć, więc równie dobrze mógł tego brata udusić poduszką we śnie i nikt by się nie zorientował i przejąłby tron w sposób naturalny, co i tak się dzieje, bo słyszymy przecież ten głos z offu Aemonda, że no król abdykował, idzie nowe i teraz to on jest tutaj na czele, jest u sterów, co też pokazuje nam ta pierwsza scena, gdzie Aemond siedzi właśnie na żelaznym tronie. I mamy także pokazanie Tessariona, a więc naszej niebieskiej królowej, której jeźdźcem jest oczywiście Daeron Targaryen. I on też tu odegra swoją rolę. No do tej pory jakby o tym Daeronie nic nam się za bardzo nie mówiło przez te dwa sezony, a tutaj jego rola w końcu będzie większa, w końcu będziemy mogli go lepiej poznać. No i po tym zwiastunie widać też to, co się od razu rzuca w oczy, że tam ktoś doskonale w dziale marketingu odrobił zadanie domowe, wie, co kręci ludzi w tej opowieści i tak są to oczywiście smoki i ten trailer im to daje, bo jest wypchany tymi bestiami tak naprawdę po same brzegi. Mieliśmy owcokrada, Mieliśmy Tessariona, przecież pojawia się też Vhagar, no, z całą swoją potęgą znowu, widać, jak niebezpieczny jest to stwór. No i oczywiście pojawia się Caraxes i to jest naprawdę biedak, cały drugi sezon spędził siedząc gdzieś tam z Daemonem snującym się po Harrenhal, nic nie mógł zrobić, inne smoki się bawiły, <laughs> latały. I ja się cieszę, że w końcu będzie go więcej, bo design Caraxesa jest fantastyczny. Wydaje mi się, że oprócz Meleys, czyli smoka, który zginął w drugim sezonie, to jest najlepszy design absolutnie bestii w całym tym westeroskim świecie. I naprawdę, no już nie mogę się doczekać, aż będziemy mogli zobaczyć więcej scen z nim, bo to jest takie oddanie właśnie tego dzikiego, niespokojnego charakteru Daemona plus wygląd naprawdę na duży plus. No i to, co z kolei zobaczymy na pewno i to już na samym początku, to jest coś, co mieliśmy de facto zobaczyć pod koniec drugiego sezonu, ale się tam nie pojawiło, czyli bitwa o Gardziel. I tak sobie myślę, że gdyby faktycznie wtedy ta bitwa była pokazana na końcu, a nie tylko to podbudowa do niej i taka zapowiedź, prawda, to odbiór tego drugiego sezonu też byłby znacząco lepszy. W sensie mógłby być znacząco lepszy, o ile sama bitwa by była dobrze zaprezentowana. Nie wiemy, czy tak by było, ale z tego, co nam się teraz zapowiada, no to ponoć zostało to przygotowane w sposób epicki, że czegoś takiego jeszcze nigdy nie widzieliśmy. No i ja liczę, że faktycznie tak będzie w tym przypadku, a nie tak jak w przypadku bitwy o Winterfell. Tu przynajmniej po tym zwiastunie widać, że faktycznie będzie dużo widać i że będzie to starcie no, dużego, dużego kalibru i taki mocny strzał na sam start tego sezonu, który też pewnie odpowiednio podbuduje emocje i zaangażowanie fanów w to, co się będzie działo później, no bo jednak będziemy tu obserwować jedną z największych i najważniejszych bitew całego tańca smoków i tu widzimy flotę Velaryonów oczywiście z Corlysem na czele, widzimy też szarżującego Jace'a na Vermaxie, jest Dracarys, więc spoko, ale ogólnie no chaos jest przeogromny i właśnie mam takie poczucie, że tak to będzie robione. Będzie wiele takich pojedynczych ujęć kamery, będziemy to na wodzie, to w powietrzu. Zgranie tego to może być nie lada wyzwanie, ale liczę na to, że akurat w tym przypadku dadzą radę. No i tak naprawdę cała reszta tego trailera to są po prostu szybkie migawki. Widzimy siły Cristona Cole'a, jego samego, który walczy. Widać także Vhagar w akcji, która pali gdzieś tam wojaków, co też może świadczyć o tym, że no jednak doszło już do pewnych takich kroków podjętych w celu odzyskania Harrenhal, co oczywiście jest zgodne z tym, co już zapowiadano w drugim sezonie i jest zgodne z tym, co Martin napisał u siebie w książkach. Oczywiście w Harrenhal Deamona już nie ma, bo wiadomo, że czarni skupiają się na czymś zupełnie, zupełnie innym. Zresztą o tym, co się będzie działo, świadczą także dość dobitnie dwa cytaty, które tu się moim zdaniem bardzo ważne pojawiają w tym trailerze pod jego koniec. Pierwszy cytat jest oczywiście z Alicent, czyli że prędzej czy później Rhaenyra wyśle tu swoje smoki i to będzie koniec, co moim zdaniem jest takim ostrzeżeniem dla Aemonda, by ten nie opuszczał stolicy na Vhagar i nie udawał się do Harrenhal, bo może go to naprawdę bardzo drogo, bardzo słono kosztować. I drugi cytat, tym razem z Deamona: jesteś królową smoków, masz w zasięgu ręki władzę absolutną. Taki bardzo daemonowski cytat. I tu moim zdaniem to jest takie jasne wezwanie Rhaenyry, no, że jednak nadszedł najwyższy czas, by podjąć już odpowiednie kroki i ruszyć na królewską przystań, że to jest dokładnie ten czas. Oczywiście w tym drugim sezonie będziemy mieć mnóstwo dramatów, chyba równie dużo jak i bitew. Mnóstwo będzie także śmierci, więc no, jeśli ktoś ma swoich ulubionych bohaterów i ulubione smoki, to musi przygotować się, że jak to w Westeros, jak to w tym martinowskim świecie, nawet ta nietykalna bestia i ten nietykalny człowiek może znaleźć się w tarapatach, ale to przecież wszyscy dobrze wiecie. I tak mniej więcej ten trailer właśnie wygląda. No i jak widzieliście, całość tego trailera, tego pierwszego zwiastunu jest bardzo mocno efekciarska i naładowana od góry do dołu smokami. W sensie jest tam tych smoków pełno, tak jak już mówiłem, jest to bardzo dobra marketingowa zagrywka, w sensie no trafia w gusta, trafia w to, czego widzowie chcą i pierwsze odcinki trzeciego sezonu będą równie efekciarskie i także dramatyczne, ale to w sumie nie może dziwić, skoro mamy budżet typu 20 milionów dolarów za odcinek, no to ten pieniądz musi być czuć i też, no nie ukrywajmy, większość tej kasy pójdzie właśnie na smoki, których tu będzie całe mnóstwo. I oczywiście nie spoilerujemy, na to jeszcze przyjdzie czas, takie rzeczy jak bitwa o Gardziel, inne ważne starcia, które mogą się pojawić w tym drugim sezonie, w sensie, które tam się pojawią na pewno. I jeszcze te rzeczy ważniejsze, które Martin sobie wymyślił, no tu nie będziemy ich omawiać, bo wiele osób po prostu może nie wie i chce to przeżyć na ekranie, ale tych, którzy wiedzą, a chcą sobie to odświeżyć, to pewnie będą dla nich też osobne materiały, ale to już bliżej właśnie premiery, więc raczej kwiecień, maj. Wydaje mi się, że to będą te miesiące, kiedy tych materiałów u nas na kanale o Rodzie Smoka będzie przybywało. No a jak wam się podobało? Dobry trailer? Jest ok? Jakoś tam serce szybciej wam zabiło, trochę was to podgrzało i znowu gdzieś ten ogień jest rozpalony, szczególnie też mówię w kontekście Rycerza Siedmiu Królestw, no bo to jakby ze sobą się wszystko bardzo połączyło dobrze, jest ta synergia. Marketingowo jest to dobrze przygotowany zwiastun, tak jak już mówiłem, więc mnie troszkę zajarało. Mam z tyłu głowy to, co działo się w drugim sezonie, ale też z historii wiem, co czeka nas w trzecim. Więc no, tutaj ta ekscytacja też gdzieś na jakimś tam poziomie odpowiednim jest. No i w tym materiale to już wszystko. Zostawiam was właśnie z tym trailerem. Na koniec przypomnę, sub, dzwonek, podanie materiału dalej i widzimy się w kolejnych filmach na kanale. Cześć!